To bym bardzo prosił, żeby na czacie, to wtedy to sobie obczaimy, jak to wygląda i czy YouTube tutaj zainterweniował, czy nie. Także wyślijcie link na... Filmy są prywatne.
No filmy są prywatne, bo to wyświetlenia sobie
Filmy są prywatne. To w takim razie YouTube w żaden sposób jeszcze nie zainterweniował na to. Ktoś podsyła jakiś link? Drobomil, nie spamuj. Mandzio sprawdzał, tak? Właśnie Mandzio też coś opublikował.
Co opublikował?
Ale kurde, taka afera się zrobiła z tego.
YouTubie, który przyszły mi na Twittera poinformować o
Chwila, muszę muzykę wyłączyć.
tym, że Kamusiowi usunęli kanał. Moi drodzy, tak, Wawrzyn schował filmy, tak, schował swój kanał i ogólnie, generalnie wyniósł się z internetu, bo zaczęła się nim interesować telewizja, radio i wiele innych organów śledczych, dobra, <laughs> organów informacyjnych, bo organy śledcze również się nim interesują. Zawiadomienie do prokuratury poszło, zawiadomienie o P-Worda poszło też, również nie będę to nazywał, bo YouTube nie można takich słów mówić jak P, no to wiadomo. I generalnie, no, Wawrzyn troszeczkę będziesz miał przepierdzielone w życiu, ale niestety, słuchajcie, Wawrzyn, wiecie, wejdźcie w mózg człowieka, nie Wawrzyna, w sensie to jest okropne, przepraszam, że wam każę to zrobić, ale spróbujcie wejść w mózg takiego 28-latka, który w takim jest głębokim szambie i który pracuje tylko tak naprawdę na dziecięcej publice. I on myśli, że teraz jak schowa swoje filmy i niby usunie swój kanał i wszyscy będą płakać, że o nie, Wawrzyn usunął swój kanał. Dzieci poniżej 12 roku życia co go oglądają i cała reszta ludzi, no wreszcie usunął swój kanał. Niestety, moi drodzy, to nie jest prawda. Kanału nie ma usuniętego, już wam pokazuję. Jesteśmy tutaj na kanale właśnie tutaj Kamuś sobie wyszukałem, proszę, podryw na jego było, tym razem to nie był jego pies. Te filmy są
Na takiej zasadzie. Kurde, ja bym chciał sobie link przepisać. Bo może usunął, bo jeśli chce swój kanał uratować, to jedyna opcja, żeby tam YouTube na podstawie tego regulaminu nie usunął całego kanału, to żeby po prostu usunął wszystkie filmy.
To usunąć, myślisz?
W ten sposób może ochronić kanał sobie kamerzysta.
A on myśli, że on o tym wie?
Jakby chciał. No nie wiem, bo mi się wydaje, że on po prostu najpierw zaznaczył wszystkie na prywatny, a później może ręcznie usuwał.
Mhm.
Daj proszę ktoś link.
No właśnie. Weź zobacz, może ty masz jakiś albo coś.
Link do filmu, stary link do filmu kamerzysty, bo ja kurde nie mam. Mogę ewentualnie sobie w historii zobaczyć.
A ty nie masz jakiegoś linku?
Kamuś.
Gdzieś ktoś coś wysyłał, czy coś takiego?
Kamuś YouTube. Dredziarz oficjalnie, Kamuś śmieszny prank.
Kamuś. Jak daleko... Albo jakiś tytuł filmu. Weź pisz kamuś zapasowe, Karolinka.
No już patrzę. Kamuś zapasowe. Zaznaczymy. Ale co, że taki sam tytuł myślisz, że będzie?
Chcę tytuł mieć.
Podrywa jego byłą przykładowo.
Podrywa.
A zobaczymy może jakiś link gdzieś.
Ja sobie historię teraz szukam, bo muszę link zdobyć. Podrywa. Podrywa jego byłą. O!
Nie ma.
Czyli jeszcze YouTube się dobierze kamerzyście do kanału, jak nie usunie wszystkich filmów.
Ale wiesz.
Bo musi to usunąć. Musi po prostu kliknąć usuń i tyle. Ale kurde, tego to ja się nie spodziewałem. Tego się tak nie spodziewałem. Bo kurde, można byłoby kamerzyście zarzucić inne rzeczy, ale że właśnie o to się rozchodzi, to kurde, nie powiedziałbym. Sam nie wiem, czy to dobrze, aczkolwiek jakby na to nie patrzeć, no to jednak miał dużo szans na to, żeby się ogarnąć.
No dokładnie.
Wielokrotnie już mu wszyscy zwracali uwagę. Może by jakoś
Na ten teledysk, który miał się odbyć. Pornstar. Wiem, że wy również czekaliście, ale dzisiaj doprowadzę do sytuacji, w której powiem mu, że teledysk się nie odbędzie.
Stary, on przecież wziął trzech ludzi, trzy auta, masę dziewczyn, wszystko.
On żyje tym. Dokładnie. Dredziarz zorganizował już tak naprawdę wszystko. Zorganizował auta, zorganizował dziewczyny, zorganizował ludzi, którzy będą kręcić klip. No dobra.
Nie, nie będę zdradzał, stary. Zobaczysz, jak przyjadą, to musi być, wiesz, efekt końcowy.
Dredziarz, chciałem się ciebie spytać, czy znajdzie się dla mnie miejsce na klipie.
Nie, dla ciebie to na pewno nie. Niby nie, ale jednak to może coś być.
Co?
No serio, no właściwie widzę, że